Witam serdecznie, Marta Kucińska, kanał Joga Piękna. Dzisiaj goszczę Annę Retkowską, kosmetolog, założycielkę kliniki Retkowska w Łodzi. I będziemy dzisiaj rozmawiać na temat tego, dlaczego tkanka tłuszczowa ma tendencję do gromadzenia się w okolicach brzucha, jak temu zapobiegać i co zrobić, kiedy już się tak po prostu zacznie dziać.
Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję za zaproszenie.
Bardzo mi miło, że przyjęłaś. Będziemy wspólnie rozmawiać, dzielić się zarówno przyczynami, jak i właśnie sposobami na to, jak sobie poradzić. Jak wiecie, ten kanał jest poświęcony jak najbardziej metodom naturalnym i też takie tutaj wzięłyśmy pod uwagę. Także dzisiaj się wymienimy naszym doświadczeniem i porozmawiamy przede wszystkim, myślę, Aniu, o przyczynach, prawda? Bo to jest bardzo ważne, bo wszelkie metody z zewnątrz, o których też będziemy mówiły, które wspierają, żeby ładnie wyglądać, to jest tylko z zewnątrz, ale mimo wszystko bardzo ważne jest, żeby sięgnąć do tych przyczyn.
Tak.
Powiedz mi ze swojej wiedzy, swojego doświadczenia, co jest najczęstszą przyczyną odkładania się tkanki tłuszczowej? Co w ogóle wpływa na to?
Ja myślę, że możemy tutaj te przyczyny podzielić przede wszystkim na czynniki zależne od nas, ale też te, które nie do końca od nas zależą. I na pewno większy wpływ mamy na te, które są po prostu od nas zależne. Natomiast te, na które nie mamy wpływu, to na pewno będą geny, na pewno będą hormony. Jeżeli chodzi o badania, badania mówią, że w takim przedziale od 40 do 70% my mamy większą skłonność właśnie genetyczną do odkładania tej tkanki tłuszczowej, szczególnie w okolicy brzucha. Jeżeli mówimy o genach, wiemy, że geny mają przede wszystkim wpływ na metabolizm tłuszczów i węglowodanów, ale również tutaj na regulację apetytu i sytości przez różnego rodzaju mutacje genów. Natomiast też wpływają na rozmieszczenie i lokowanie tej tkanki tłuszczowej.
A to nie tylko, rozumiem, tak samo się dzieje zarówno u kobiety, jak i mężczyzny, prawda? Jest troszeczkę inna ta tendencja do gromadzenia się tkanki tłuszczowej, bo u kobiet to jest nie tylko brzuch, ale również bardzo często pośladki, boczki i uda, tak, tutaj.
Boczki, pośladki, dokładnie.
Ale dzisiaj się skupiamy na brzuchu, czyli wiemy, że geny, ale jak ja to tutaj też mówię, jak mnie znacie, to pewnie wiecie, że ja się nie poddaję temu tematowi, bo geny genami, ale my jeszcze możemy bardzo dużo poprzez odpowiednie traktowanie swojego ciała zrobić, prawda? I to o tym w drugiej części.
Tak więc nie ma co się tutaj załamywać i poddawać, bo tak jak wcześniej mówiłam o tych genach, to niestety tutaj, jeśli chodzi o odkładanie tej tkanki tłuszczowej w okolicy brzucha, no dużą skłonnością jest skłonność rodzinna. Ale posłuchajcie, o czym będziemy mówić, o jakich metodach walki z tego typu skłonnościami.
A co poza genami? Co będzie wpływało poza taką predyspozycją genetyczną jeszcze na to, że ta tkanka się zaczyna odkładać?
Czyli najpierw wiemy, że geny, później hormony. Jeżeli chodzi o hormony, no to na pewno stres bardzo wpływa na,
Oj tak.
no niestety, na większe odkładanie tej tkanki tłuszczowej w lokalizacji brzucha. I tutaj możemy mówić o takim brzuchu kortyzolowym, ponieważ pod wpływem przewlekłego stresu dochodzi do pobudzenia osi podwzgórze przysadka i nadnercza i do zwiększonego wytwarzania właśnie kortyzolu. Kortyzol jest hormonem stresu i on wpływa na nadmierne gromadzenie tkanki tłuszczowej właśnie w okolicy brzucha. Jeżeli mówimy o hormonach, to dalej na pewno warto wspomnieć o menopauzie, estrogenach, czyli w okresie menopauzy dochodzi do spadku estrogenów u kobiet i to też przyczynia się właśnie do lokowania tej tkanki tłuszczowej w okolicy brzucha. U mężczyzn natomiast wraz z wiekiem dochodzi do spadku testosteronu i to też przyczynia się do takiej, można to powiedzieć, nadmiernej oponki właśnie w lokalizacji brzucha.
No właśnie, bo kortyzol robi bardzo dużo zamieszania. Ja będę za chwileczkę też opowiadać o tym i o tych technikach, przede wszystkim jak obniżyć ten poziom stresu, bo kortyzol niesamowicie podnosi poziom cukru, prawda? On jest nam potrzebny, to nie jest tak, że my bez tego kortyzolu to mamy nie żyć, bo bez niego byśmy nie funkcjonowali, bo to jest taki hormon, który nas aktywuje w ogóle właśnie do życia, do działania, do tego, żeby rano rozpocząć dzień. W sytuacjach właśnie zagrażających życiu on nas ratuje. Natomiast jeżeli mamy takie błędne koło i tego stresu za dużo, to on też bardzo podnosi właśnie poziom cukru. No i potem stąd tycie, a szczególnie takie odkładanie się tego tłuszczu. A poza tym, Aniu, to nie tylko jest z zewnątrz, prawda? To nie jest tylko ta warstwa wierzchnia, tylko to jest również otłuszczenie narządów wewnętrznych.
To wszystko, co mamy w środku, dokładnie.
Tak, i dlatego to jest bardzo ważne, żeby sięgnąć przyczyny tych wszystkich zmian, a nie tylko zająć się tym, jak ten brzuszek zmniejszyć.
Dokładnie. Ale jak a propos, jeżeli mówisz o tym środku, że tak powiem, naszego organizmu, też warto powiedzieć na pewno o insulinie, o insulinooporności w zasadzie, bo tutaj też dochodzi do utrudnionego spalania tkanki tłuszczowej. Tkanki takie jak mięśnie, czy skóra, czy wątroba stają się mniej wrażliwe na działanie insuliny, czyli hormonu odpowiedzialnego za regulację poziomu glukozy we krwi. I tutaj trzustka w takiej sytuacji produkuje więcej insuliny, może dojść do hiperinsulinemii, a jak wiemy, insulina jest hormonem anabolicznym, który powoduje magazynowanie energii w tkankach, a to właśnie służy też gromadzeniu tkanki tłuszczowej, no głównie w okolicy brzucha. I też do różnych chorób metabolicznych, czyli też ta hiperinsulinemia nie jest do końca bezpieczna, ponieważ dochodzi też do otłuszczenia narządów wewnętrznych, a to może właśnie skutkować różnymi chorobami metabolicznymi.
Tak jest, dokładnie. Dlatego znowu tutaj <laughs> zauważcie, jak ważne jest, żeby się przyjrzeć temu, co wewnątrz, żeby właśnie wyregulować poziom insuliny, poziom cukru, zredukować poziom stresu, no i przyjrzeć się innym czynnikom, o których Wam zaraz opowiem, takim jak dieta czy chociażby ruch.
Myślę, że jeszcze możemy, tak już kończąc tematykę hormonów, powiedzieć tutaj o dwóch ważnych hormonach, czyli mianowicie leptynie i grelinie. Leptyna, czyli hormon sytości. Oporność na leptynę może powodować też zwiększenie spożywania kalorii, a to też będzie skutkowało nadmiernym gromadzeniem tkanki tłuszczowej. Natomiast grelina, czyli hormon głodu, wysoki poziom greliny może też zwiększać apetyt, co też będzie skutkowało właśnie z odkładaniem tej tkanki tłuszczowej w organizmie.
Ja bardzo się cieszę w ogóle, że ten temat dzisiaj mamy i omawiamy. W ogóle czuję, żeby jeszcze nagrać dodatkowo odcinek na temat samego brzucha kortyzolowego, bo to jest temat rzeka. Dzisiaj chcemy bardziej też opowiedzieć o tym, co możemy robić, kiedy już ten tłuszcz wystąpił i trudno jest jego usunąć. Ja sama wiem, jak to jest, bo generalnie ja tak zawsze miałam. Jestem osobą szczupłą, ale ten tłuszcz w brzuchu, w okolicy brzucha odkładał mi się już od dłuższego czasu i niezależnie od tego, jak się odżywiałam, ile ćwiczyłam, co próbowałam ze sobą zrobić, to zawsze był efekt taki, że najpierw bardzo chudłam, a ta oponka zostawała. Dlatego wiem, że czasem, jeżeli nam to przeszkadza, jeżeli my nie chcemy mieć nadmiaru tej tkanki tłuszczowej w jakiejś tam strefie, to możemy sięgnąć po rozwiązania, które temu pomogą.
I dobrze, że mamy rozwiązania.
I dobrze, że mamy, i dobrze, że mamy, także będziemy dzisiaj się dzielić tutaj również na bazie mojego doświadczenia. A ja właśnie, kochani, chciałabym Wam powiedzieć, że proste czynności, które wykonujemy w ciągu dnia, będą wpływały niesamowicie na nasze zdrowie, samopoczucie przede wszystkim. I nie wymaga to specjalnie dużo poświęcenia jakiegoś dodatkowego czasu. Jak wiecie, ja nie lubię, ja lubię wszystko przy okazji i tak tego czasu mamy mało w dzisiejszych realiach. Dlatego picie odpowiedniej ilości płynów, najlepiej wody, naparów ziołowych odpowiednio dobranych, jest bardzo ważne. Pamiętajcie, 30 ml płynu na 1 kg masy ciała. Przemnażamy to właśnie przez to, ile ważymy i tyle mniej więcej nam wychodzi, ile powinniśmy płynów wypić w ciągu jednej doby. To jest mega ważne. Druga sprawa, odżywianie. Odżywianie, które nie będzie podnosiło poziomu cukru, nie będzie dawało tego nagłego takiego wyrzutu właśnie insuliny i wysokiego poziomu cukru, bo to jest najgorsze i to wprowadza najwięcej zaburzeń, w tym zaburzeń hormonalnych. Także pamiętamy, jeżeli zjadamy węglowodany, to najlepiej, żeby to były złożone. Pamiętamy o tym, że węglowodany to nie są tylko cukierki, bo tak się często o cukier, cukierki. Nie, to są przede wszystkim też zboża, czyli wszelkie pieczywo, makarony, ryż, szczególnie ryż biały, to wszystko są węglowodany, więc jeżeli sięgamy po węglowodany, to najlepiej węglowodany złożone i łączymy je z odpowiednią ilością błonnika, czyli najlepiej właśnie z jakimiś sałatami, innymi warzywami. To jest bardzo ważne. Obecność błonnika podczas spożywania węglowodanów powoduje wolniejszy rozkład tych węglowodanów i nie ma właśnie tego takiego nagłego, szybkiego wzrostu glukozy. Druga sprawa. Odpowiednie komponowanie posiłków, czyli rano tak naprawdę to najlepiej, przynajmniej według moich doświadczeń, jest zjeść dużo białka, dużo właśnie warzyw, nie dawać od razu organizmowi dawki węglowodanów. Potem w południe akurat jestem zwolenniczką, żeby mieszać wszystko w sensie składników na talerzu, a wieczorem znowu ja unikam tłuszczu.
A co myślisz, jeżeli chodzi o posty przerywane? Bo dużo osób o tym mówi i ja myślę, że też można poruszyć ten temat.
Właśnie. Tak. Wyprzedziłaś moje myśli, bo już kończąc to nowa mi krążyła, co dalej. Właśnie post przerywany, rewelacja. Ja po prostu jestem absolutną fanką. Mnie to bardzo dużo zmieniło i pomogło. Odkąd przeszłam na ten post przerywany, nie mam takich zjazdów, nie jestem taka wiecznie wykończona, nie mam tej ospałości po posiłku. To jest temat rzeka, na pewno myślę, że tutaj nie będziemy chciały wchodzić za dużo w szczegóły, tylko ogólnie post przerywany, zdrowy, odpowiednio dobrany do wieku, do właśnie płci, do sytuacji życiowej, czy ktoś jest, nie wiem, po porodzie, czy w trakcie jakiegoś leczenia i tak dalej. Trzeba najlepiej skonsultować, dobrać. Najważniejsza rzecz, nie jemy w przerwach między posiłkami, tak? Nie dajemy organizmowi cały czas tego dodatkowego paliwa. Dajemy mu strawić i dopiero po przerwie 4-5 godzin, to zależy, jemy.
Czyli dbamy o jelita.
Dbamy też o jelita, właśnie dbamy o jelita, wzmacniamy jelita, pamiętamy o przyjmowaniu probiotyków, bo dzisiejsza żywność jest za bardzo przetworzona, żeby liczyć na naturalną, wysoką zawartość, więc to tutaj też macie w innych tematach, w innych odcinkach ten temat poruszałam. Kochani, sen. Bez snu nie ma opcji, żebyśmy mieli płaskie brzuchy, dlatego że deficyt snu wywołuje stres w organizmie, a jak wiemy, stres powoduje podniesienie kortyzolu, no i brzuch kortyzolowy, to już Ania o tym mówiła, więc higiena życia, odpowiednia ilość snu, nie za późno, nie spędzamy nocy przy telefonie, nie budzimy się z pierwszą rzeczą, jaką robimy, branie telefonu.
I brzuch kortyzolowy. <laughs>
Właśnie obniżanie stresu, tutaj mamy mnóstwo technik, chociażby medytację, chociażby muzyka relaksacyjna, samozatrzymanie, ćwiczenie uważności, czyli mindfulness, to wszystko są bardzo ważne tematy. Natomiast tutaj już tak przejdę płynnie, bo bardzo relaksujące są spacery. No i właśnie im więcej ruchu, tym więcej spalonej tkanki tłuszczowej. Ja też uważam, że kobiety takie w dojrzałym wieku nie powinny za dużo biegać, skakać, ze względu na tendencję do obniżania się narządów tak, prawda?
Płciowych, dokładnie.
Płciowych, tak, i w ogóle. Więc intensywne spacery, takie mogą być też interwałowe, czyli troszeczkę przeplecione z takim może lekkim już truchtem. Treningi siłowe będą bardzo ważne.
Właśnie o to też miałam Cię pytać, że treningi siłowe no jak najbardziej też będą wpływały na szybsze spalanie tkanki tłuszczowej, czyli schodzimy z tych rezerw i to też będzie na pewno no, mocno wpływało na kształtowanie Waszych sylwetek.
Tak, no i też deficyt kaloryczny przy tym całym odżywianiu, żeby jeść mniej kalorii niż potrzebujemy, przez pewien okres przynajmniej, ale oczywiście też jest to dobrze zrobić pod kątem swojego zdrowia i okiem specjalisty, żeby też sobie nie narobić krzywdy. No ale przede wszystkim nie jeść więcej niż się powinno. I właśnie ruch, ruch, jeszcze raz ruch. A też tutaj w innym odcinku, kochani, mówiłam Wam o tym, jak chodząc, ćwicząc, szczególnie w obrębie nóg, poruszamy mięsień płaszczkowaty, który znajduje się w łydce, jak on wpływa na obniżenie poziomu cukru i odchudzanie, dlatego że to jest jedyny mięsień, który nie jest w stanie zgromadzić glukozy i on ją potrzebuje na bieżąco w trakcie używania pobierać, dlatego on od razu nam zasysa, <laughs> można powiedzieć, z krwi, już tak mówiąc, to jest taką pompą, tak, i spala.
Taką pompą jest. <laughs>
Także ruch przy okazji tutaj będzie też wpływał na odchudzanie, jeżeli chodzi o spacery, to jest bardzo ważne. Oczywiście, co jeszcze ja tutaj ze swojej branży wrzucę, czyli masaże. Masaże bardzo są istotne dla poprawienia jakości skóry, ujędrnienia, zagęszczenia też chociażby poprzez wpływ na fibroblasty, czyli komórki, w których zachodzi synteza kolagenu, elastyny. Mamy wiele sposobów, no i też odkładanie się, magazynowanie limfy w tym obszarze jest bardzo duże i częste. Oczywiście nie u wszystkich, także odpowiednio wykonane techniki masażu będą wspomagały redukcję centymetrów, wprost mówiąc. I co do tego będzie się nadawało? Chociażby bardzo prosty, manualny masaż, który możemy wykonywać w sposób taki, jak pokazuję. Tutaj dobrze jest użyć jakiś kosmetyk, czy to olej do masażu, ale też fajnie, prawda, Aniu, dodać jakieś tutaj preparaty, które przy okazji mają pobudzać to spalanie tkanki tłuszczowej.
Myślę, że tak, na bazie kofeiny chociażby można też użyć tutaj wąkroty, jakiś żel właśnie z wąkrotką, można go wcześniej włożyć do lodówki, żeby też był efekt takiego chłodzenia, albo z ekstraktów pomarańczy.
Tak.
Jak najbardziej myślę, że można użyć.
I tak jak tutaj w międzyczasie Agania mówiła, w ten sposób wykonujemy ruchy. Możemy robić to jak najbardziej sami. Oczywiście też specjalista zrobi to za nas troszeczkę lepiej, ale bardzo ważna jest ta codzienna praktyka, więc chociażby taki prosty, zobaczcie, masaż manualny. Do tego też możemy wykorzystać bańkę chińską do ciała. Ona będzie świetnie też wpływać ujędrniająco, będzie też zmniejszać celulit, bo bardzo często tam, gdzie tłuszcz, tam i celulit, prawda? Więc na brzuchu wbrew pozorom by się wydawało, że to głównie pośladki, uda są objęte tym problemem, ale brzuch też często. I właśnie masaż bańką chińską w ten sposób, zgodnie z kierunkiem ruchów, jaki pokazuję, będzie bardzo pomocny. No i ostatnia rzecz tak na szybko, bo oczywiście też tych takich domowych metod będzie sporo. To jest używanie wałków wieloigłowych, które wyglądają między innymi tutaj przykładowo w ten sposób. Te wałki będą bardzo mocno pobudzać właśnie fibroblasty do pracy, będą poprzez takie kłucie, ale bez przebijania tej bariery naskórka intensywnie pobudzać krążenie krwi, limfy. Bardzo lubię te przedmioty do ujędrniania skóry, nie tylko na twarzy, ale właśnie na ciele i w taki prosty, intuicyjny.
Czy też w przypadku rozstępów na brzuchu, jeżeli chodzi u kobiet, w ogóle po porodzie często borykają się z tego typu problemami, czy chociażby na udach, no to myślę, że taki masaż też byłby wskazany.
Tak, tak, genialne. Jak najbardziej. Powiedz, co można zrobić, jak można wspomóc? Oczywiście wiemy, że ten styl życia, że to zadbanie, że ta aktywność, redukcja stresu jest tutaj jakby taką podstawą pracy, ale co jako kosmetolog radziłabyś, jakie zabiegi, które nie są zabiegami jakoś mocno inwazyjnymi, czyli nie mówimy tutaj o jakiejś typowej liposukcji, chirurgii, operacji, tylko o takim wspomaganiu, żeby pozbyć się tej tkanki tłuszczowej.
Inwazyjny. Chirurgii. Tak jak wspomniałyśmy wcześniej, mamy na to sposoby. Tutaj pierwszym takim zabiegiem, który będzie nieinwazyjnie przede wszystkim redukował tkankę tłuszczową w okolicy brzucha, ale też i w innych okolicach. My dzisiaj akurat mówimy tutaj głównie o brzuchu, więc na tej partii ciała się głównie skupimy. Jest zabieg kriolipolizy. Kriolipoliza jest to zabieg, który wymraża tkanki tłuszczowe w partii zassanej podczas zabiegu. Obniżona temperatura do minus 9 stopni powoduje, że dochodzi do apoptozy, czyli śmierci komórek. Zabieg jest w miarę przyjemny, trwa około 45 minut. Podłączamy głowicę w partii, które chcemy opracować zabiegowo. Pacjent sobie leży spokojnie, a cała tkanka tłuszczowa ulega spalaniu. Takie pierwsze efekty możemy widzieć po zabiegu bezpośrednio po miesiącu, dwóch miesiącach. Marta, ty
Tak, bo ja właśnie,
myślę, że możesz tutaj coś więcej powiedzieć na ten.
tak, jak skorzystałam z tego zabiegu właśnie jako takiego zabiegu wspomagającego i u mnie te efekty wystąpiły mega szybko, po jakichś, nie wiem, 2, 3 tygodniach zauważyłam różnicę.
Dużo szybciej właśnie.
To nie znaczy, że już jest ten efekt docelowy, ale odkryłam, że jest różnica i pomimo, że, no ja oczywiście zakładałam, że Ania nie kłamie i producent sprzętu nie kłamie i to zadziała, ale taka byłam, no zobaczymy.
No i jak zauważyłam po tak krótkim czasie, że ta...
Ja byłam w szoku, mogę powiedzieć szczerze, więc widzimy, że tutaj zdrowy organizm, zdrowy styl życia i efekty po prostu są dużo szybciej niż byśmy przypuszczali.
No, tak myślę, że tak, że to może mieć wpływ.
<laughs>
No w każdym razie zobaczyłam, że jest znacznie mniejsza objętość tej tkanki tłuszczowej i mówię, no nie, po prostu rewelacja, dlatego też skorzystałam z kolejnej serii.
I też nie był chyba jakimś traumatycznym.
Znaczy ja jestem w ogóle odporna na ból, to od tego też trzeba zacząć, natomiast ten zabieg był dla mnie wręcz, przepraszam, nudny. <laughs> Także tutaj trzeba...
Myślałam, że użyjesz określenia przyjemny.
<laughs> Nie, tutaj trzeba wziąć, słuchajcie, bo tu się nic nie dzieje, po prostu się leży i trzeba ten czas odleżeć.
<laughs> Tak, a tkanka się spala.
A tkanka się spala.
No, czyli idealne do dzisiejszych czasów. <laughs>
Tak, dla mnie nie był absolutnie on niekomfortowy, tyle, że nie można się za bardzo ruszać, żeby ta głowica się nie odessała.
Odpięła, tak.
I tyle, więc to jest, uważam, fajna metoda, bo rzeczywiście tutaj dochodzi do uszkodzenia tych komórek, więc one nie mogą się tam odrodzić.
Tak, trochę zerwania błon komórek tłuszczowych.
Tak.
Więc to jest właśnie bardzo ważne, że jak już tyjemy, to tyjemy po prostu w innych okolicach, bo tych komórek tłuszczowych nam po prostu w tej konkretnej lokalizacji ubywa, jest ich mniej, ich objętość też się zmniejsza.
Tak, czyli dalej dbamy o siebie, dalej się dobrze odżywiamy, nie leniuchujemy, ćwiczymy, bo tak, nie idziemy na pizzę.
Dokładnie. Nie idziemy na pizzę, bo był wykonany zabieg.
Tak, bo dalej organizm działa, bo to nie jest zabieg, który usuwa przyczynę, tylko usuwa skutek tego wszystkiego. Ania, co jeszcze oprócz kriolipolizy?
Bardzo fajnie kriolipolizę łączyć też z falą uderzeniową. Jest to zabieg, który też świetnie w ogóle sprawdzi się w przypadku celulitu, bo tak troszeczkę poruszyłaś ten temat, ja od razu lampka i mówię o fala uderzeniowa, ponieważ fala uderzeniowa jest to fala akustyczna, która można powiedzieć, że cechuje się wysoką amplitudą drgań. Dochodzi do takiego przepychania tych komórek, czyli tkanka tłuszczowa, która uległa wymrożeniu, jest w postaci takiej, można powiedzieć, kostki masła. Taki obraz towarzyszy po zdjęciu głowicy. No i właśnie fala uderzeniowa działa w ten sposób, że jeszcze upłynnia ten tłuszcz, czyli jakby jeszcze wprowadza te komórki w drgania i one można sobie do takiej, można sobie wyobrazić taką kiść winogrona, którą po prostu fala uderzeniowa rozrywa i te kuleczki szybciej rozpadają. Fala uderzeniowa mocno wzmacnia efekt kriolipolizy, dlatego lubimy te zabiegi łączyć ze sobą. One idą po prostu w parze. Jest zabiegiem też bezbolesnym, używanym w fizjoterapii do walki z bólem. Ma wiele innych właściwości, ale dzisiaj nie będziemy o nich mówić. Natomiast tak jak wspomniałam, świetnie sprawdzi się też w celulicie takim mocnym, zbitym. Jak widzimy, że po prostu te nogi No można to brzydko porównać do takich kalafiorowatych, poprzerastanych właśnie tkanek. Ona bardzo ładnie rozbija tą tkankę i przyspiesza przede wszystkim metabolizm. Następnym takim zabiegiem na pewno będzie zabieg fali radiowej. Fale radiowe działają na poziomie skóry. Tutaj też dochodzi do takiego, można powiedzieć, termicznego podgrzania skóry do odpowiedniej temperatury około 41-45 stopni. Pobudzamy też fibroblasty, o których mówiłaś, czyli działanie typowo skórne do produkcji kolagenu, elastyny, więc też ta skóra robi się taka bardziej sprężysta, bardziej jędrna, więc panie, które na przykład narzekają, że mają taki pociążowy brzuszek, że ta skóra jest wiotka, czy chociażby też panowie, bo coraz częściej też panowie przychodzą z tego typu problemem do naszych gabinetów, do klinik, do specjalistów. Fala radiowa na pewno pomoże w zagęszczeniu, jędrnieniu skóry. I falę radiową bardzo lubimy łączyć z zabiegami przy użyciu ultradźwięków, ponieważ ultradźwięki z kolei będą działać na tkankę tłuszczową. Fala uderzeniowa powoduje zwiększone drganie komórek tłuszczowych i rozbicie tłuszczu na frakcjonowanie na drobniejsze części glicerol i wolne kwasy tłuszczowe.
Drobniejsze, tak.
Więc bardzo fajnie te dwa zabiegi łączą się, ponieważ ultradźwięki będą działać na tkankę tłuszczową, a fala radiowa będzie działała typowo na skórę. I kolejnym takim zabiegiem, myślę, popularnym w dzisiejszych czasach szybkiego wyboru jest zabieg endermologii, czyli
No tak, właśnie o to miałam zapytać. Ja bardzo lubię endermologię.
masażu próżniowego. Ubieramy się w kostium, to jest zabieg, który też można wykonywać na całe ciało. Endermologia będzie tutaj łączyła się z tymi wszystkimi wcześniej wspomnianymi przeze mnie zabiegami, będzie bardzo fajnym połączeniem. My bardzo lubimy połączenia, ponieważ takie terapie skojarzone cieszą się dużo większą efektywnością niż monoterapie. Endermologia będzie powodowała lepsze nawilżenie, lepsze dotlenienie organizmu, zwiększenie cyrkulacji krwi, więc te tkanki też będą lepiej i szybciej spalać i lepiej pracować, a przemasowana partia ciała też będzie wyglądała po prostu dużo lepiej. Ostatnim zabiegiem, który zostawiłam sobie na koniec, jest zabieg HIFU, czyli taki niechirurgiczny lifting twarzy i ciała w zasadzie. Polega na podwyższaniu tutaj już do znacznie większej temperatury tkanek. Działamy bezpośrednio na tkankę tłuszczową, ale również i na skórę. Używamy odpowiednich aplikatorów, które działają w głąb tkanek, więc możemy działać na poziomie tkanki tłuszczowej, tym samym redukując ją, ale też Powodujemy takie punkty, mikropunkty przegrzania w skórze, co powoduje mocniejszym jej zagęszczeniem, więc będziemy działać typowo na lifting. Bardzo fajna metoda, coraz częściej pacjenci o nią pytają, po nią sięgają.
Ania, czy któryś z tych zabiegów byś mogła wybrać jako jedyny taki, gdybyś musiała? Czy to jest możliwe? Czy tak naprawdę bardzo ważne jest odpowiednie dobranie do danej osoby?
Na pewno bardzo ważne jest dobranie zabiegu do osoby, do jej zdrowia, do tego, jakich efektów ona potrzebuje. Ja sama miałabym problem, jaką technologię wybrać dla siebie, gdybym musiała wybierać tylko jedną. Na pewno byłabym bardziej zwolennikiem tutaj łączenia tych zabiegów. Ale jeżeli chcecie od czegoś zacząć i spróbować w ogóle taki swój świat z kosmetologią, to na pewno polecam zabieg endermologii.
Reasumując, pamiętamy, zdrowy styl życia, redukowanie stresu, sprawianie sobie, myślę, trochę przyjemności, ale niekoniecznie tych na talerzu, odpowiednia ilość pitej wody, ćwiczenia, masaże również te manualne, no i właśnie wspomaganie tego wszystkiego chociażby przez kosmetologa. Ja rozmawiałam z Anią Retkowską z kliniki Retkowska w Łodzi, gdzie oczywiście zapraszamy, ja polecam to miejsce, bo już miałam okazję je poznać. Właśnie tutaj robiłam kriolipolizę, o której wcześniej mówiłyśmy i czekam na efekty. A ja Was zachęcam do komentowania, do zadawania nam pytań pod wideo, jak i również, jeżeli chcielibyście posłuchać o czymś więcej, gdzie łączymy metody naturalne z nadal w pewnym sensie naturalnymi, ale już przy pomocy urządzeń i kosmetologii, to zadajcie takie pytania, a my z Anią rozważymy, może jeszcze nagramy odcinek, albo nawet kilka.
Oczywiście.
Także bardzo, bardzo Wam dziękuję.
<laughs> Dziękuję również.
Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z informacjami, zostawić nam właśnie serduszka, lajki, komentarze. No i też oczywiście podlinkowuję Wam tutaj w opisie miejsca, gdzie możecie znaleźć social media kliniki Retkowska. Aniu, jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję również.
Pa, pa.